Nie było nikogo ani tu, ani tego? Na hitach, że te półfinały takie.
Nie.
O kurna, to w szoku jestem. Nie no, bo
Nie, niestety się nie udało.
Ej, ja w szoku jestem.
Czasami tak jest, czasami tak jest, Kubik, tak jest, czasami nie idzie.
Czasami nie idzie, nie?
Sam doskonale wiesz od pół roku.
Content creator tam zapresował niektórych ze Teamu Sky, tak? Tam z Jarkosem to my blisko kola byliśmy, gdyby nie... Zobacz pewnie czat, ja już nawet włączę sobie na telefonie.
No oczywiście, że czat chce, żeby się ogolił na łyso, bez zakładu.
No zobacz, już sprawdzam, patrz. Czekaj, czekaj.
Kubik tak działa, wiesz? Ej, widzowie, chcecie, żeby Kubik się ogolił na łyso i brwi poleciał na łyso tak od razu bez niczego?
Patrz, pa, Rytmia co pisze, na łysy, widzisz, patrz.
Tylko że Jacob wychodzi z domu, Kubik, więc...
O, ładnie! Dobrze! O tak! Ale szanuję, ale szanuję. Poker dla Manojka. Dobra, oglądamy, jest set.
Skup się.
Latarki, latarki!
Skąd te rumieńce mam? One będą rozkwitały całe dnie.
Jedziesz!
Jeśli mi słówko dasz, że zostanę w twej pamięci. Oczy me jak diamenty, one do pana niepytane mienią się. Wpadnie pan jak w odmęty.
Ale koncercik.
Nie. Twe dłonie. Ej, to nie jest ta piosenka w ogóle. A mej skroni tańcują już. Aha. Pytasz moją talię, a na buzi szminka i róż. O! Zanim popłynie. Nie, totalnie nie.
Podwójnych punktów, to jeszcze wszystko może się odwrócić.
PKR 0 HP! I żyje! Nie, jak on ma 0 HP? Ej, nie widziałem tak jeszcze nigdy. Ale co tu się dzieje?
Nie, wiesz, na przykład czasami zabijasz i masz 50 HP.
No tak, no ale on tak ma teraz. On ma 0 HP. Tak. Oj, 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 PKR zabija! Ej, faktycznie miał 0 HP.
Pięknie.
Nice, PKR! I będzie miał Spidermana na rotate.
To on tak naprawdę...
Ale masz, Manojek. Daj tacie, daj tacie. Tata wybierze.
Co? Proszę, myszka tutaj.
Pan musi wybrać podarunek. Co się panu najbardziej podoba w sklepie dzisiaj?
To najdroższe.
W sklepie dzisiaj najbardziej podoba mi się...
No to ale możesz scrollować, wybierz coś.
To najlepiej już cały pakiet.
Ale ładnie wygląda ten komputer.
Aha. Najlepiej to cały sklep, nie? Ja bym tak zrobił, tak zrobił.
38 koła, nie żył.
Jakaś laska? Jakaś laska.
Podarunek.
Tak jest, no.
Podarunek.
To tu jest na bogato, to są dobre prezenty.
Nie, nie, spoko, jasne! Doliczymy do rachunku Matkowi.
Tak, i pan se złapie.
Ty i tak mi widzisz.
Zamknie oczy.
Nie, nie, nie.
Pozdrawiam Masz.
Widza. Pipola.
Ja się nie zgadzam jeszcze raz. To trzech razy sztuka.
O, tutaj coś.
O, ketlek!
Są goryla.
Pseudo kozaki, dla nich serca już nie ma.
Nie ma.
Nie może boli,
Wstawaj do walki, łamane ręce, obite czaszki, brudny na ciul, więc ja.
Kupić nowy dres, wszędzie mam krew, obite pięści, lecz młody z twarzą, zawsze na mieście mnie.
No to dawaj.
O. Angola, Angola! Niska dżungla!
Nie mogę, stary, nie, nie, nie. Nie.
Ratujcie, ratujcie Kamil, proszę. I Krasty. Krasty teraz sobie też żyją. Aj, o nie!
Żyj!
Żyje.
Żyje!
Flash!
Edytuj!
Jest!
Co tu się dzieje?
Co się dzieje? Rzucaj flasha!
Ja pierdolę, że on żyje.
Rzucił go w timing, żyje! Bądź takiem, teku, tarpuj tam!
No ale ten jeden edit ściankę to było wysoko.
Ja nie jak oni żyją.
Jest! Żyją. Dobrze, dają tam, będą niski.
Dobra, była sytuacja tego typu, że był pewien dzień, ja byłem głodny, chciałem sobie zamówić kebaba, zamówiłem kebaba i ja czekałem na tego kebaba półtorej godziny i on miał być w ogóle za 45 minut jakoś po zamówieniu.
jest git, bo mam
No i już minęło tam godzina ponad od tego przyjścia planowego. No i dzwonię do chłopa, co z kebabem, on mówi, że będzie za 15 minut, no to czekam te 15 minut, czekam pół godziny, no i próbuję do niego się dodzwonić, no i nie odbiera, nie wiem, co się dzieje, poczta głosowa, ja myślałem, że po prostu telefon im wysiadł, nie?
No to idzie widzowie.
No i okazało się, że mnie zablokował chłop. I musiałem wziąć
Dzisiaj już nie możemy konfetti?
Ale proszę, co on ci przerywa?
No i musiałem wziąć drugi telefon, wziąłem telefon mamy, no i dzwonię i chłop odbiera momentalnie, nie?
Okej.
Czyli się okazało, że mnie zablokował.
Tak.
No i dzwonię i pytam się, kiedy będzie ten kebab. I on mówi, że za 15 minut będzie, no i czekam te 15 minut. No i mnie znowu zablokował, nie? I znaczy już czekam, znaczy czekaj.
Już nie odebrałeś kebaba.
No i nie odebrałem kebaba. No w skrócie nie dostałem kebaba, trzy razy mnie chłop zablokował.
Ale w trzecim powiedziałeś, że dzwoniłeś jeszcze raz i powiedzieli, że godzinę tam.
Tak. Znaczy no tak, bo no, trafić z Skype to jak wygrać w totolotka czasem, nie?
Wygrał lotka, co? Ja pierd... Dobrze, Smalczyk, że cię mamy, dobrze cię mamy, nie? Ratujesz reputację Kubiksa. Dobra. Betty. No ale... Jeszcze kupa rżnie.
Wszystko przed tobą.
O, Smalczyk dzwoni.
No nieźle. O, daj Smalczyk.
Ej, Smalczyk, ja nie mam karty, nie mam jak was puścić.
Smalczyk, ja mam do ciebie pytanie.
Ilix ma. Jedźcie na 11. No zabrał nam kartę, no!
Smalczyk, mam pytanie. Dlaczego samemu ojebałeś chipsy i się z nikim nie podzieliłeś? Udaję, że nie głupa.
Dobra. Ice Fire, jak sobie radzisz? Jest git? Jest git. Bardzo ładnie! One pompuje Malibukę. Będzie dobijał, Tyson dobija, łapie jakiś level, ma jeszcze minisy, ma materiały.
I ma też czas, żeby się uleczyć. Wydaje mi się, że chwila, moment i zaraz ruszy ząb w drugą stronę.
Nie,
Ja słyszę Kubiksa śmiech.
Ale mów.
No, słyszymy śmiech Kubiksa, mam nadzieję, że usłyszymy też śmiech Tysona po tym, jak wyjdzie z tego zona.
Nawiązał właśnie.
Ładnie, ładnie, ładnie się podobało.
No, ale
Kurde, ty tak przebierasz tymi słowami, no.
Wiesz, tak żonglerka.
Brzeg żółka!
Skupić.
No nie, no nie aż tak.
Coś łatwiejszego.
Grzeżółka.
Brzeg żółka.
Dwa razy rzecz z kropką.
A wiesz, co jest śmieszne? Bo to jest panieńskie.
Ile ma końców 13,5 patyka?
6,5 patyka?
13,5 patyków, ile ma końców?
13,5?
Tak.
No to 13 ma dwa końce to 26 i pół też ma dwa końce to 28.
Dobra, smakowyjne.
Pu, pu, pu!
Jaki...
Co?
<laughs> Jakiego koloru jest kogut?
Kogut?
No.
Jaki kogut? No, czerwono-niebieski.
A jakiego koloru jest trawa?
No ja nie wiem, gram w Fortnite.
A faktycznie. Ja też, więc żółwik.
<laughs> Żółwik, okej.
Jakiego koloru jest...
Jacob, to mleko odpowiedź będzie.
Kepciu, a jakie jest liceum?
Nie spadł, ale punktów brakuje im teraz. Kepcie ile?
31.
6 plus 9?
No weź się, czekajcie.
No daj, chwilę, daj, nie.
15!
Ale do top 1?
A, dobra, nie! Jezus, nie, to czekaj, bo się... <laughs> To się na top 9.
Spokojnie, to top 1, no.
To top 1, no.
Nie, no to nie, to weź ktoś za mnie policz.
Nie, dawaj, dawaj, dawaj.
Ale ja bym policzył.
Pod kreskę ją odjął.
Słucham?
Pod kreskę byśmy odjęli może.
Co to znaczy?
A, kreska tylko z jednym ci kojarzy. Super, Kepcio, super.
Krechę w inny sposób.
Ej, to ty powiedziałeś, nie?
Dlaczego tak dużo wody pijesz?
Wszystko jasne, odwodniony organizm. No dobrze, do 35 punktów, 35 punktów brakuje, tak?
Dobrze było, Kepcio, nie martw się.
35.
No ja to powiedziałem mu jak coś.
Tak strzelam.
No tak.
Tak, to prawda, to ja potwierdzam.
No. Potwierdzasz?
Potwierdzam.
Ty potwierdzasz?
Tyson!
To no pa, czy to...
No, oj, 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 oj. Nie, nie, nie.
Co Matek, co?
Ja?
Spalcowałeś
D dwukropek, D dwukropek.
Spanki już dziękuję za tytuł, Spanki już dziękuję za tytuł.
Nie no, afera za aferą, no co tu się dzieje w tym internecie?
Tak.
Palcowanie to wczoraj wypłynęło do internetu.
Dobra, no, spokojnie, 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 spokojnie.
To było palcowanie. Ja wiem. Spokojnie, Matek jeszcze jest młody, tak?